Witajcie, dzisiaj Wam pokażę aplikację ZEDGE. Yy, ona ma bardzo fajne funkcje, jeżeli ktoś chce sobie mieć dzwonek w takim telefonie, niestety takiego telefonu nie posiada. Zaraz Wam pokażę. Instalujemy ją w sklepie Google Play, piszemy Z G, powinno, o, Z G, powinno Wam się wyświetlić Z G tła dzwonki. Aplikację instalujemy, jak nie, to ma, otwieramy ją sobie. I w aplikacji Z G będziemy mieli takie różne dzwonki. Na przykład wpiszmy, yy, to, to nic takiego, nie wallpapers, bo możemy mieć różne, różne, różne ten, różne z właśnie ringtones, bo są też powiadomienia, wideo wallpapers, yy, ringtones, a ringtones to będzie na przykład iPhone. Ringtones iPhone'a. Ringtones, tam zawsze się wybiera właśnie. Czy ringtones i tutaj też można. Czyli na przykład, jeżeli Wam pomogłem, zostawcie subskrypcję i łapki w górę.